dwudziestego pierwszego listopada będziemy wybierać radnych rad miast, powiatów, sejmików, ale przede wszystkim gospodarzy swoich terenów. Osoby, które będą zarządzać dużym majątkiem, majątkiem takim, jakim jest miasto czy gmina. Dlatego też, szanowni państwo, dobrze by było, abyśmy poznawali programy, jakie chcą nam kandydaci zaprezentować, to, co chcą robić w swojej kadencji. No niestety muszę z przykrością przyznać, że nie dążą kandydaci na prezydenta miasta Ostrowca do tego, aby odbyła się publiczna debata jeszcze przed pierwszą rundą wyborczą, bo wówczas można by było podyskutować na argumenty. Dzisiaj próbuje się szkalować ludzi, kontestować programy, obrażać. No, na przykład pod moim adresem, pod adresem Komitetu Wyborczego padły takie stwierdzenia, że na listach kandydatów Komitetu Wyborczego Jana Szostaka są ludzie z ulicy. No, pytam, czy ludzie z ulicy to jest jakieś zło dla obecnie rządzących, czy tak nazywanie mieszkańców Ostrowca przystoi prezydentowi, staroście? Bo chyba nie. To jest bardzo obraźliwe i tu, drodzy Państwo, chciałbym przede wszystkim w swojej pracy jako prezydent miasta, jeśli obdarzycie mnie tym zaufaniem, stworzyć miasto przyjazne, przyjazne mieszkańcom, tak żeby prezydent, starosta, radni, instytucje miejskie nie były obce dla mieszkańców, aby można było rozmawiać bezpośrednio właśnie na ulicy, właśnie w urzędzie o wszystkich problemach, jakie są w mieście, jakie dotykają mieszkańców. Głównie chciałbym zadbać o to, żeby można było w Ostrowcu miło spędzić czas. Bo proszę zobaczyć, dzisiaj trudno jest wyjść gdzieś wieczorem. Rynek, który kilka lat temu został odrestaurowany, nie jest dokończona ta inwestycja, a wręcz jeszcze bym powiedział, że obecne władze nie mogą sobie poradzić z taką prozaiczną rzeczą jak fontanna, która przyciągała wielu ludzi w okresie letnim, gdzie można było wokół niej zorganizować wiele imprez, że zimą było lodowisko, które przyciągało nie tylko mieszkańców Ostrowca, ale i również mieszkańców kilku powiatów wokół Ostrowca. Dziś kupiono za duże pieniądze lodowisko, które nie nadaje się do użytku, ponieważ ono jest syntetyczne i stoi gdzieś tam, do końca nie wszyscy wiedzą gdzie.
Przez to rynek i centrum miasta wymiera wieczorem, ponieważ są banki, są instytucje finansowe, które zamykane są o godzinie siedemnastej, a nie ma tego życia dla mieszkańców, dla ludzi młodych. Oczywiście sport, oczywiście to, że by ludzie młodzi nie mogli tylko i wyłącznie, nie musieli tylko i wyłącznie uciekać z miasta albo spędzić czas wolny gdzieś tam w pubach czy w domu, bo nie ma atrakcji, którą właśnie tutaj władze miasta powinny dla swoich mieszkańców przygotować. To jest przyjazne miasto, to jest miasto, które poprzez swoje instytucje, poprzez sprawną obsługę mieszkańców jest otwarte dla nich. Ja po raz pierwszy, proszę Państwa, wprowadziłem biuro obsługi interesantów. Zdobyliśmy jako chyba pierwsza gmina w Polsce i dziś można powiedzieć, że kilka gmin w Polsce jest takich, które uzyskały Polską Nagrodę Jakości za zarządzanie w administracji. Po to, aby sprawnie obsługiwać interesantów, sprawnie służyć mieszkańcom. No dzisiaj do mnie tutaj, do komitetu przychodzą mieszkańcy, żalą się na przykład na obsługę, jaką niestety im serwują spółki gminne, instytucje gminne i powiatowe. No przecież, drodzy Państwo, to jest niezrozumiałe dla mnie i dla wielu mieszkańców, że mieszkańcy bloków O T B S-owskich, spółdzielni mieszkaniowej nie mogą się doprosić jasnego rozliczenia za wodę, za ciepło, jakie jest dostarczane. No to jest praca prezydenta, to jest praca radnych, to jest praca starosty, służyć mieszkańcom, pomóc im w rozliczeniu i zdobyciu właściwej informacji. No ale nie dziwmy się, no przecież mi w O T B S-ie mamy tak wspaniałe osoby w Radzie Nadzorczej jak Piotr Paris Dasios, wicewójt Bałtowa, który no nie wiem, co ma wspólnego z mieszkańcami mieszkającymi w O T B S-ie w Ostrowcu, żeby dbać o ich interes, rozliczać zarząd, czy członek zarządu województwa pan Marek Goss. No to już jest dla mnie dziwna sytuacja. Tudzież starosta ostrowiecki, jak również sekretarz powiatu w Radzie Nadzorczej M E C U, na ile oni reprezentują interes mieszkańców, na ile interes gminy Ostrowiec, ażeby zadbać o właściwą obsługę mieszkańców i, i, i wszystkich osób, które mają różnego rodzaju uwagi. Chciałbym, drodzy Państwo, aby instytucje, które obsługują przedsiębiorców, bo to jest ważne. No my będziemy mówić o tym, że będziemy tworzyć miejsca pracy, tylko w momencie, kiedy przychodzi inwestor i zaczyna się cała procedura związana z lokalizacją inwestycji, ze zdobyciem pozwoleń różnego rodzaju, ze zdobyciem różnych wpisów, no jest droga przez mękę.
Ja mam sam dość, doświadczenie w kontaktach z innymi miastami w Polsce, gdzie wiele tego typu spraw załatwia się poprzez internet, załatwia się bardzo szybko. To było w, w Ostrowcu wprowadzone, na nas się wzorowali inni. Dlaczego tego w dalszym ciągu nie ma? To chciałbym przywrócić, bo przecież można się domówić dzisiaj z zusem, z Urzędem Skarbowym, z Powiatowym Urzędem Pracy, ze starostwem, aby wszystkie instytucje, Urząd Miasta i inne obsługujące mieszkańców mogły sprawnie funkcjonować. Może funkcjonować w jednym systemie informatycznym, skoro wydane zostały olbrzymie pieniądze na projekt e-Świętokrzyskie. To pomoże również właśnie w przyciągnięciu inwestorów, bo jeśli oni będą widzieć, że my tu właśnie sami potrafimy sobą zarządzać, potrafimy sobie organizować dobrze czas, potrafimy przyjaźni być wobec tych osób, które chcą przyjść do nas z pieniędzmi, to ci ludzie tu przyjdą. Takich można zachęcić. Ja z własnego doświadczenia wiem, ile trzeba było pracy wykonać, aby zachęcić inwestorów na Rawszczyznę, aby zachęcić Celse do Huty, aby zachęcić innych, którzy chcie, chcieli i zostawili pieniądze w, Ostrow-, w Ostrowcu w postaci inwestycji. To po prostu oni musieli czuć, że prezydent miasta, że starosta, że urzędnicy są im przyjaźni, że im pomagają. W urzędach naszych pracują bardzo dobrzy ludzie. Tylko ci ludzie muszą wiedzieć, jaki jest kierunek pracy prezydenta, starosty, Rady Miasta, Rady Powiatu. I oni będą wykonywać. Oni są doskonałymi specjalistami. Przeszli wiele przygotowań. Trzeba to wykorzystać dla dobra mieszkańców. I to, drodzy Państwo, gwarantuje, że jesteśmy w stanie osiągnąć, jeśli będzie dobry klimat, jeśli będzie współpraca z mieszkańcami, jeśli nie będziemy się obrażać na mieszkańców, że oni krytykują nas, że przychodzą z różnymi sprawami, bo właśnie po to im służymy, po to, żeby pomóc w rozwiązaniu tych najprostszych spraw. Nie chcemy tu, ja nie chcę mówić o górnolotnych kwestiach, miejsca pracy, tereny inwestycyjne, o czym wspominałem. Właśnie załatwianie takich przyziemnych, drobnych spraw powoduje, że możemy rozwiązać wiele innych problemów. I dzięki temu może, może ktoś z zewnątrz na nas patrzeć wtedy, że Ostrowiec jest miastem przyjaznym, że tu można inwestować, że tu są dobrze przygotowani ludzie, dobrze zorganizowani, że tu jest dobry gospodarz, że dobrze zarządza miastem, że do tego miasta można miło wejść, wjechać, spędzić dobrze czas.
Pobyć na różnego rodzaju imprezach kulturalnych, a nie tylko poprzez chwalenie się, że zrobimy jakieś tam wielkie budynki bez pomysłu, jak je zagospodarować, co w nich przedstawić y, mieszkańcom. Chciałbym, drodzy Państwo, aby w kolejnych spotkaniach z Państwem omówić poszczególne punkty programu Komitetu Wyborczego. Komitetu Wyborczego, który składa się z ludzi tych nazywanych przez obecnie rządzących bardzo brzydko, ludzi z ulicy, ludzi biednych, ludzi średnio zamożnych, ale również i ludzi bogatych, którzy chcą zmian w Ostrowcu. Po to, żeby być dumnym z Ostrowca Świętokrzyskiego.